Nikt z nas nie lubi być nazywany uparciuchem. Raczej kojarzy nam się, że to jest osoba trudna, ciężko się z nią współpracuje, bo jak ktoś jest uparty, to nie będzie chciał do końca robić tego, co my chcemy, tylko zawsze jakąś swoją wizję. A dzisiejsza Ewangelia mówi nam bardzo wyraźnie, że nieraz jest potrzebne, byśmy byli uparci, byśmy właśnie byli takimi uparciuchami, którzy nieustannie dążą do osiągnięcia swojego celu, konkretnego celu. Nieustannie się módlcie, nigdy nie ustawajcie. Zobaczcie, gdybyśmy, patrząc na to pomieszczenie, na naszą kaplicę radiową, gdybyśmy rozpoczęli remont i w którymś momencie bez uporu stwierdzili, że nie ma sensu go kontynuować, bo zamierzenie miało być inne. Kaplica po remoncie miała wyglądać inaczej niż teraz, a jednak jeszcze nie widać tego ostatecznego efektu. Można się tym zniechęcić, że jeszcze nie jest tak, jak powinno. A doskonale wiemy, że w końcu tak będzie, że w końcu ta kaplica będzie miała swój piękny wygląd. I tak samo jest często z naszą modlitwą. Modlimy się dość długi czas w konkretnej, pewnej intencji, ale przychodzi zniechęcenie. Zniechęcenie dlatego, że nie jest jeszcze po naszej myśli, że jeszcze nie osiągnęliśmy tego, co byśmy chcieli, że może nam się wydawać, że to wszystko nie ma sensu. I dzisiaj jest nam, drodzy bracia, potrzebny upór. Upór do tego, byśmy wytrwali w modlitwie i byśmy wytrwali w czynieniu dobra.